Woda?
Od tej zacznij.
Już nagrywam.
Dawaj! Ja będę liczył.
Dawaj.
Już nagrywam.
Dawaj rękę.
Nagrywasz już?
Ja liczę.
Nagrywaj!
Od tej.
I od razu, bez śmiania.
Oła!
<laughs> Ej, nie!
Ej, nie trafiłeś, chuj! No i chuj, przeszkałem!
Czekaj, dawaj.
Daj rękę, Kijos!
Ej!
Daj rękę!
Nie zabieramy.
Daj rękę!
Nie zabieramy.
No lej!
Ale mi pisz... Ej, ale mi piszczy w uszach!
Nie zabieramy. O, ale nie zabieramy.
Kurwa! Nie, czekaj.
Nie zabieramy.
Czekaj, muszę odpocząć, bo tak mnie ucho tu boli.
7-6 dla buły.
No, no,
Dla Gida Grzybca. Ła!
Ej, nie odpierdalaj.
dalej!
Jebnij mu!
Bo ja mu chcę bić.
Jebnij mu!
No, to jeba, jeba.
Jebnij!
Ej, ale nie wal tu, kurwa, bo walisz tu.
7!
Bo ty tak idziesz.
No lej!
Dawaj!
Lej, nie ma czasu.
Tą ręką. Pokaż.
7-7! Jest 8-7!
Weź te ręce.
O!
Przegrał, <laughs> przegrał. To lej, nie możesz się zachwiać, lej.
Dawaj!
Tą ręką teraz.
Nie ma czegoś takiego, musisz lać od razu.
Ale no, Kijos, bo zaraz się wyzwę za walkę z tobą, zobaczysz.
Dobra jest, okej.
Dawaj.
Dał ci pojedynek. 7, 8 do 8.
No lej.
9.
O,
To poczekaj, ja nie chcę już.
Yeah!
Nie graj!
nie chcę już.
Nie chcę już.
Przegrywasz.
On już nie chce.
On już nie chce.
Przegrywasz.
Nie, nie.
Chce.
Nie,
On się
Ale przegrywasz.
koniec.
poddał. On się poddał.
Dalej przegrywasz.
Nie podał, bo sobie jest gorąco, no i co?
<laughs> To idź do morza.
To dawaj, chodź tu. Bo teraz moja kolej.
A nie.
Grzybu, przegrywasz.
No dobra, koniec.
Było, przegrywasz.
On przegrywa, bo się
Ale jebnij mu prowizorycznie. <laughs> Profilaktycznie.
poddał się.
I remis. I on się poddał i koniec.
Okej.
Ależ mnie ucho.